Siemano, z tej strony Chomik i witam was bardzo serdecznie w odcinku, którego pewnie się nie spodziewaliście. Prosiliście o ten odcinek bardzo długo, ponieważ prosicie mnie na każdym z live streamów, co chwilę na Discordzie, nawet pod ostatnim ocenianiem kuboidów na EasyHC. Dosłownie moja skrzynka mailowa została zaspamowana, tak samo jak i komentarze, pytaniami, kiedy będzie ocenianie kuboidów na survivalu. Tak przed samym ocenianiem, jeśli chcielibyście wygrać rangę VIP do końca tej edycji, zostawcie łapeczkę i napiszcie swój komentarz. Na 35 łapek rozdam jedną taką rangę. A jeśli dobijecie 50 łapek, rozdam tych rang aż 3. Więc jak widzicie, na serwerze jest ponad 55 kuboidów. Jest tych kuboidów więcej, ale po prostu nasz plugin pokazuje maksymalnie 55. I wiecie co? Tepniemy się do randomowych kuboidów. Zobaczmy tutaj, wybierzemy sobie i APA, dobra. A więc kuboid gildii APA. O kurde, bardzo dziwne. To jest lawa czy to jest magma? To jest magma, okej. Czyli kuboid wygląda w taki oto sposób. Z góry jest bardzo ciekawy, no nie widziałem żadnego kuboida, który by był otoczony całym magmą. I tu ma chyba spawner, mob spawner, tak? Chyba na tym ma to polegać. Nie mam pojęcia. Okej, ale wszystko wygląda tu fajnie. Na zewnątrz ma enchant na <laughs> wielki level. Tu ma jedną krówkę. Tu ma kilka kurczaczków, które składają mu tu jajka, z tego co widzę. Tu ma jakieś ciastko, ciasta. Widzę, że tu z obsydianu wszystko robi. Tu ma... Okej, dziwne to. Chlebek, schabik. Zobaczmy, czy to działa. Działa! Schabik, kurczaki, marchewki, złote jabłka. O, koksy tu dropią! O kurde, a zbiorę sobie to, zbiorę sobie to. Oczywiście oddam mu koksy, a resztę sobie wezmę. Ale okej, lećmy dalej. Czy jest tam coś na dole? Zobaczmy, czy jest coś tam na dole. A na dole nie ma nic. Nie, niestety dół nie jest zrobiony. Co troszeczkę szkoda, lecz... No, ma tutaj bardzo ogromną sieć kopalni, więc niepotrzebne mu są podziemia, z tego co widzę. Ale ogólnie sama gildia bardzo fajnie, w sensie, gdyby nie te magmowe bloki i nie ten mob spawner tak bardzo dziwnie na samym środku i tak tutaj u góry, by było o wiele lepiej. Ale okej, tepnijmy się do kolejnej gildii. Jest to kuboid GTX. Okej, kuboid GTX wybudował się przy samej górze, dosłownie ma bardzo dużo bambusów. Kto jest liderem tego kuboida? Ja jadę z buta, okej. Ma tu villagera, który handluje niezbyt ciekawymi przedmiotami. Ma tutaj zejście, ma tu portal do Netheru. Okej, wygląda to dosyć fajnie. Domek pani Kici. Witam pani Kicio. Żyje pani bardzo bogato, widzę. <laughs> Okej, przejdźmy sobie dalej. Raczej tutaj niczego innego nie widzę.
Czy mi się wydaje, czy nic tutaj nie widzę? Nie, nic tutaj innego nie widzę, oprócz tego, co tutaj jest. A zobaczmy, czy jest coś tutaj na dole. Na dole również nie ma niestety nic. Niestety kuboid nazywa się on GTX bardzo słabo, a my tepniemy się do kolejnego, będzie to HCL. Okej, kuboid HCL, już słyszę jakieś pikanie, co mnie niezbyt zadowala, ale no, okej. <gasps> Tutaj się buduje zamek ogromny. Co tutaj się buduje? Co chłop robi? Ole ogromna wieża. Ona jest do najwyższego poziomu? Nie, jest tylko do 170. Ale kurde, chłop co tutaj robi? Jego baza jest po prostu ogromniasta. Co tutaj jest? Tu jest jego willa, taka nazwijmy to. No, ciekawie, ciekawie. Wejdźmy, tu ma kolorowe szkła. Bardzo fajnie to wygląda, nie będę kłamał. Samo tutaj ma jakąś faremkę. Tu ma też coś, jakąś... Nie wiem nawet co to jest, szczerze. Nie mam pojęcia co to jest. Nawet się nie pytam. Tu jest jakiś fajny domek. Okej, tutaj słyszę pikanie. Stąd? Stąd nie, tutaj nie ma pikania. Tutaj jest pikanie? Nie. Ale tutaj też są jakieś domki. To chyba była wioska jakaś. Albo chłop sam tu buduje wioskę. Okej, może tutaj? Nie, no tutaj nie. Gdzie jest, tutaj jest to pikanie, tylko co to pikanie oznacza? O, a tutaj coś takiego pika. Tylko co ten dropper ma robić? Aha, chyba ten dropper to jest śmieciarka, bo tu jak chyba coś wrzucę, z tego co wiem, tak? Zaraz zobaczymy. <gasps> O kurde, ale fajne. Ej, bardzo fajne. Bardzo fajny pomysł. Serio, mega fajny pomysł. Taki... Nigdy w życiu go nigdzie nie widziałem. Ale okej, tutaj jest enchant. U ile lapisu chłop ma. No, bardzo ciekawie to tutaj wygląda. A zobaczmy, czy ma coś na dole. Musi mieć coś na dole. Na dole nie ma tutaj nic. No niestety. Kolejny chłop, który buduje górę, ma przepiękną, przecudowną górę, ale niestety na dole nic. Ale to nic nie robi. To nie zmienia faktu, że tak najładniejsza gildia, patrząc na rozmiary tej, kurde, wieży, to jest... Oh, czekam tylko aż dokończy chłopa. Czekam aż tylko dokończy chłop, bo edycja trwa już drugi miesiąc. Niestety ta edycja ze względu na kilka problemów nie utrzyma się jeszcze zbyt długo, bo ona będzie trwała maksymalnie jeszcze 3 miesiące, wydaje mi się, ponieważ też nie chcemy was zanudzać tymi edycjami, ale przysięgamy, że na następnej edycji jest tyle nowości, jest tyle dodatków, gdzie nie będzie, naprawdę nie będzie wam się to nudzić. Ok, tepnijmy się do kolejnego kuboida. Następnym kuboidem będzie WHLC. Jest to mój kuboid. Jest to mój kuboid. Grałem tutaj na swoim multikoncie. Jak widzicie, ChomikGP, grałem to na swoim multikoncie podczas live streamów. Nie jestem wybitny w budowaniu, więc jak widzicie, zbudowałem tylko takie główieneczko. Tutaj jest, o, bardzo dużo tej trzciny tutaj rosło. Bardzo dawno nie wchodziłem na swoje stare konto, znaczy na swoje drugie konto. Okej, tutaj mamy kilka przedmiotów. I to wszystko. <laughs> Tak, naprawdę, to jest wszystko. To wszystko budowałem na jednym z live streamów. To miała być ogromna farma, no niestety nie wyszło mi. I bardzo źle oceniam tą gildię. Szczerze, bardzo słabo mi to wyszło, ten domek. I co? Tak w ogóle jest tak mało osób, jakby ktoś się pytał, to dlatego, że jest bardzo późno w nocy. Jest poniedziałek i jest w tym momencie 5 nad ranem, więc i tak dziękuję tym osobom, które w tym momencie grają, bo jest to naprawdę, naprawdę podziw, że wy w piątkowy, naprawdę we wtorkowy poranek gracie na Guthardzie. Okej, kolejnym kuboidem będzie kuboid KK. Okej. O kurde, kuboid KK. O kurde, on tu ma... Ojojoj, tu chłopy co zrobi... I to wszystko z desek. To wszystko z desek. Chłopy wokół kuboida wszystko z desek zrobili. Potem bambusami. No, o, chłopy tu wszystko w ogóle z desek robią, widzę, z tego co widzę. Mieszkanie z desek, wszystko z desek. Ale mieszkanie straszne, takie jakby z horroru, puste. Nic tutaj nie ma. O kurde, no, ciekawie, ciekawie. Ale ogólnie, nie będę kłamał, no. Aha, okej, tutaj mam taki pokój. Okej, tutaj mam fajne rzeczy, tutaj sety, tutaj mam totem. Chłop, ile mają złota, ile żelaza. Okej, enchanting na 30 level. Taki skromny widzę. Zejdźmy na dół, jest coś tutaj na dole. Na dole dla chłopów nic nie ma oprócz kopalni jakieś. No niestety, ale ogólnie z góry bardzo, bardzo fajna gildia. Tutaj na górze coś jest? Tutaj chyba ma latać, znaczy w sensie tam ma chyba jako chmurka? <laughs> Nie mam pojęcia. Okej, następnym kuboidem, na jaki się tepniemy, będzie kuboid Ralf. Kuboid Ralf, jak widzicie, jest wodwany i co? Co? To jest zameczek mały! Oni się wybudowali na wodzie. Chłopy się wybudowały na wodzie. Nie wierzę w to, co tutaj się dzieje. Chłopy się wybudowały na wodzie i zbudowały takie, nazwijmy to, mały zameczek. Tu jak widzicie jest taki główny spawn, nazwijmy to, członków tego kuboida. Wejdźmy sobie do środeczka. O, nie zdążyłem. No, wejdź. Okej. Tu mają te pające, chorusy. Tutaj da się zejść, tutaj się wchodzi. Nie mam pojęcia. Tutaj jest <laughs> główienko. Dach jeszcze nie skończony w tym budynku, ale widać, że chłopaki ciężko pracują, prawdę mówiąc. Oj, zaraz się tepnę na GM3, bo nie chcę mi się spływać półtora roku po tym. Tutaj jest kolejny domek, który... O!
Czemu nie jest cały wodą wypełniony? Halo? On jest cały wodą wypełniony? Nie mam pojęcia dlaczego, no ale tak już jest. Tu będzie kolejny domek budowany. Zobaczmy, czy na każdą wieżę można wejść. Chyba tak, chyba na każdą można wejść, na tą na pewno się da wejść. Więc jeśli na tą się da wejść, to chyba na każdą się da wejść w takim razie. Tutaj bardzo fajnie, tutaj chyba kolejny domek jest w planach. Tutaj jest kolejny basen. Bardzo dziwne. Tutaj jest co? Taki też niedokończony domek. Tu jest kolejny domek, który wygląda nawet ok. Jest taki kwadratowo-podstawowy. Ok, tu jest zejście na dół i na dole. O kurde, podziemia. Enchant. O kurde, no to niezły enchant. Portal. To niezły portal. Coś tu będzie, ok, coś tu będzie. Czarny dół. A, okej, nie ma tu drzwi, więc uciekamy stąd, ale bez kitu. Nie widziałem tej skrzynki, ale bez kitu jest tutaj tak ponuro na tych kuboidach, mam na myśli, jest tak w wielu kuboidach pusto, ciemno, że to aż jak ja bym miał tak w środku nocy chodzić, w sumie jest nad ranem i ja tu chodzę, ale tak sam, bez nagrywania, bez gadania, po prostu, no bałbym się, bałbym się, nie będę kłamał. Okej, tu jest coś jeszcze, tutaj nic nie ma oprócz skrzynek, które są puste. Okej, wspaniale, wspaniale. Tutaj jest kolejny domek. Spoko, spoko, naprawdę nie będę kłamał. Jest to bardzo, bardzo spoko. A tutaj jest wejście na dół, czy tutaj? Nie. Tu jest wejście na górę, tu jest spad pewnie. Tak, tu jest spad. Ale na dole nie ma wody. Co tu chłopakom się ze spadem? Co tu się... Ale chłopaki tu mają dół zgrifowany strasznie przez wodę. Czyżby oni mieli oszusta? Ktoś taki fajny gildii zrobił oszusta? Niemożliwe. O, tutaj dół chyba był kopany, ale chyba chłopaki... Tutaj jest fajny w sumie dół. Tu są takie... Tu pewnie były... Tu są pewnie tunele do kopania. Nie gadaj, że to są schody na samą górę. Na samą górę schody? Na samą górę schody? Chłopie, chory? Jak ty chyba najebany mordo jesteś? Nie, no całe szczęście na samą górę. Ale do kolejnego jakiegoś dziwnego pomieszczenia. Okej, latając na GM3 też nie widzę żadnego ciekawszego miejsca. Lecz no tutaj jest jakaś lekka farma. Ogólnie gildia w tym momencie najlepsza. Zdecydowanie najlepsza gildia w tym momencie. Kolejny kuboid, do jakiego się tepniemy, będzie to kuboid 000. Chyba znaleźliśmy kolejną perełeczkę. Kurde, fontanna, no nie będę kłamał, autołowiarka. Właśnie, dużo osób się pyta na temat tych autołowiarek. Nie, nie zabraniamy ich. W sensie Jak robicie już taką autołowiarkę, nie wiem, nie przeszkadza nam to jakoś specjalnie. Ja wiem, że to jest, wiecie, że można zostawić sobie na całą noc i potem wstajecie i macie, o kurde, macie miliard przedmiotów w skrzynkach, ale jakoś nie za bardzo, nazwijmy to po imieniu, niezbyt, nie zwracamy na to tak bardzo uwagi. Jeśli masz taką autołowiarkę, to sobie ją miej, ale no, nie będziemy na to jakoś zwracać mega uwagi. Ale przejdźmy teraz do gildii. Gildia bardzo ciekawa, bardzo ciekawa. Tu ma bardzo fajnie, fajnie to wygląda. Zresztą pójdźmy na samą górę. Okej, gildia cała obtoczona chyba fence gate'ami, choć nie jestem pewien. To ma jakąś, chyba będzie farma jakaś zwierząt może. Tutaj są żółwiki, o kurde. Taka farma żółwi, nazwijmy to. Okej, dalej przejdźmy. Tutaj chyba kopalnia jest, ale nie jestem pewien. A nie, tutaj będą villagerzy, jeśli będzie im się chciało przetransportować owych villagerów. Wejdźmy do domu. Okej, mają bardzo dużo przedmiotów. Nie będziemy im grzebać aż tak bardzo po skrzynkach. Zajrzymy tylko do nich tu. O kurde. Bardzo fajny łuk z flame'em, ale nieprzydatny, ponieważ PvP jest wyłączone. Okej, zobaczmy, jak to dalej będzie wyglądać. Tutaj co tu jest? A to jest wyjście, tak? Okej, tu jest wyjście. A zobaczmy, czy mają jakieś podziemia. Mają tutaj coś, ale to jest tylko taki mały fragmencik, który dopiero zaczęli budować. Niestety nic innego tutaj nie ma. Okej, ostatnim kuboidem do oceniania na dziś będzie to kuboid gildii SC. Okej, kuboid S... Co? Kuboid SC jest cały wyrównany, dosłownie cały wokół jest wyrównany. Również jest gdzieś na oceanie, na rzece, coś takiego. Mają enchant, ma konia swojego, jak on się nazywa? Nie nazywa się w żaden sposób. W skrzynkach mają nawet sporo rzeczy, lecz na górze to niezłego szału jakby nie robi. Fajnie, że to jest tak wyrównane. Szkoda tylko, że tutaj jeszcze nie jest dokończone, jak widzicie, wszystko z dirta nie jest zrobione. Szkoda, szkoda. Ale zobaczmy, może dół jest mega ładny, a niestety nie, ponieważ tego dołu nawet nie ma. Okej, a więc pożegnajmy się przy deszczu. Tak, wiem, smutna chwila, koniec odcinka, ale niestety musiała ona nastąpić. Was zapraszam oczywiście na guthard.eu i chcę was już powiedzieć, osoby, które oglądają do końca, mają szczęście, ponieważ dowiecie się jako pierwsi, że już 27 grudnia o godzinie 18 na guthard.eu wystartuje nowy tryb, a jest to tryb Chest PvP. Dużo osób się pytało, dlaczego nie wprowadzamy żadnych update'ów na EasyHC, dlaczego survival stoi w miejscu przez ostatni miesiąc, a to dlatego, że robiliśmy na pełnej Chest PvP. Chciałbym wam pokazać mapę, ponieważ nad mapą spędziliśmy tak naprawdę 99% czasu.
Ale niestety chcę, żebyście dopiero zobaczyli na trailerze, które będą wrzucane na YouTube już za jakiś czas, więc śledźcie mój kanał i ogólnie śledźcie przede wszystkim kanał Gutharda, do którego link macie w opisie. A więc teraz dziękuję wam za oglądanie, mam nadzieję, że podobał się ten odcinek, jeśli tak, zostawcie łapkę w górę. Pamiętajcie o tym, że na 35 łapek w górę rozdajemy jednego VIP-a, a na 50 łapek w górę rozdamy tych VIP-ów aż 3. Owe VIP-y są na edycję, więc co? Wbijajcie na guthard.eu, z tej strony Chomik, pa pa.